W 1953 roku zakończyła się trwająca 3 lata wojna na Półwyspie Koreańskim, zostawiając po sobie olbrzymie zniszczenia i kilka milionów ofiar. W tym konflikcie ucierpieli wszyscy mieszkańcy tamtych ziem, a niemałą grupę cywilów stanowiły oczywiście dzieci. Wiele z nich straciło rodziców i po prostu trzeba było się nimi zająć, a rządy Korei Północnej i Korei Południowej miały inne pomysły na to, co w najbliższym czasie zrobić z sierotami. W tym filmie interesują nas konkretnie te z północy Półwyspu Koreańskiego, bo to one w ramach tajnej operacji trafiły do wybranych państw bloku wschodniego, w tym do Polski. Zniszczenia, które przyniosła ze sobą wojna, w końcu trzeba było naprawić i odbudować kraj. Właśnie to było w drugiej połowie lat 50. najważniejszym zadaniem postawionym obywatelom przez rząd Korei Północnej i z tego też powodu trochę brakowało czasu na zajęcie się sierotami, które nie miały gdzie się podziać. Podjęto więc decyzję w zgodzie z innymi państwami bloku socjalistycznego, że grupa ponad 30 tysięcy dzieci ma zostać wysłana do innych krajów bloku wschodniego, włączając w to Chiny, Mongolię, Niemcy Wschodnie czy Polskę. Poza granicami zrujnowanego kraju miały być wychowywane i nauczane, by w przyszłości wrócić do Korei Północnej i być już wykształconymi oraz pełnoprawnymi obywatelami kraju. Pierwsze transporty zaczęły się już podczas trwania wojny, bo w 1951 roku, ale do Polski koreańskie sieroty trafiły dopiero w 1953 roku. Polska przyjęła ponad 1000 dzieci, z czego znaczna większość trafiła do ośrodka w Płakowicach na Dolnym Śląsku. To o tych dzieciach i o ich pobycie wiemy dzisiaj najwięcej i to o nich przede wszystkim się tu dowiecie. Państwowy Ośrodek Wychowawczy nr 2 w Płakowicach jeszcze na chwilę przed przybyciem dzieci był zajęty, bo mieszkały tam sieroty z Grecji, które również przybyły do Polski z powodu działań zbrojnych w ich kraju. Zostały jednak przeniesione w inne części Polski, żeby zrobić miejsce nowym gościom. Sam przyjazd i pobyt ponad 1000 młodych Koreańczyków miał charakter tajny, przynajmniej przez jakiś czas. Według oficjalnych poleceń rządu o tych dzieciach nie można było mówić poza ośrodkiem, a sam ośrodek nie mógł być utożsamiany z miejscem przyjęcia sierot z Dalekiego Wschodu. Pracownicy, którzy mieli zająć się wychowaniem i nauczaniem dzieci, a także ci odpowiadający za samo utrzymanie ośrodka, byli ściągani z całej Polski w ramach nakazu pracy. Nie mogli odmówić, a dodatkowo uprzednio informowano ich o charakterze całej akcji i o tym, ile wolno, a raczej nie wolno im rozpowiadać przed i po przybyciu do Płakowic. Władze PRL-u utrzymywały finansowo placówkę w Płakowicach i nie skąpiły pieniędzy. Operacja była istotna w ramach podkreślenia więzi między państwami bloku wschodniego i istniał wręcz wewnętrzny i zewnętrzny przymus, by pomóc państwu, które znalazło się w wojnie z, jak to określano, kapitalistycznym wrogiem i to przez niego ucierpiało. Działały tu więc również ważne w tamtym czasie względy ideologiczne.
Duże ilości pieniędzy, jakie oferował rząd, przekładały się na warunki w płakowickim ośrodku. Dostępne były wszelkie konieczne, czy to pomoce naukowe, wyposażenia klas, pokoi, kuchni, łazienek, aż po podstawowe wyposażenie sprzątaczek czy konserwatorów ośrodka. W lipcu 1953 roku dzieci przyjechały do Płakowic. Polscy pracownicy, którzy byli już w ośrodku i przygotowywali go na przybycie wychowanków, przeżyli pierwszy szok już podczas powitania dzieci na stacji kolejowej. Były one brudne, przemęczone i zarobaczone, a ich ubrania zaniedbane. Najstarsze dziecko miało 15 lat. Jak się później okazało, sieroty, które przyjechały do Płakowic, po opuszczeniu Korei trafiły najpierw do Rosji, a dopiero potem do Polski. W Rosji nie dbano o nie, jednak poduczyły się trochę tamtejszego języka, co pomogło w kontaktach z polskimi nauczycielami na początkowym etapie ich pobytu w Płakowicach. Drugi szok pojawił się dosłownie chwilę później, kiedy cała grupa ruszyła w kierunku placówki wychowawczej. Dzieci szły w rzędach, na przykład trójkami lub szóstkami, marszowym krokiem i z boku przypominały raczej małych żołnierzy niż małe dzieci. W pierwszych minutach ich pobytu w Polsce tamtejsi pracownicy rozumieli, że to inny kraj, inna kultura i inne podejście do wychowania, o czym zresztą lepiej przekonali się w kolejnych latach. Od samego początku problemem była komunikacja. Co oczywiste, ani dzieci nie znały polskiego, ani Polacy koreańskiego. Jednym z pierwszych, najważniejszych zadań nauczycieli i wychowawców było więc nauczenie dzieci języka polskiego i to się udało. Już po kilku miesiącach intensywnej nauki wszyscy w ośrodku mogli dość swobodnie porozumiewać się po polsku.
To jest ołówek. Co to jest? To jest lampa.
Zanim jednak do tego doszło, trzeba było dość mocno pomagać sobie choćby gestykulacją, a wcześniej wspomniana znajomość rosyjskiego była dość pomocna. Dzieci należało wdrożyć nie tylko w nowy język, ale też, jakkolwiek to zabrzmi, w dobre warunki. Obraz brudnych i zaniedbanych dzieci wychodzących z pociągu wiele mówił o tym, co przeżyły przed przybyciem do Polski, co potwierdzał choćby fakt, że nie były przyzwyczajone do normalnego jedzenia. Wcześniej jadły po prostu źle, a takie nagłe przejście z pewnie ubogich i niezbyt kalorycznych posiłków na znacznie bardziej obfite powodowało u nich problemy żołądkowe. Musiały jeść specjalnie przygotowane jedzenie, mające być czymś pośrednim między tym, co jadły w Rosji, a tym, co będą jadły w Polsce. Wdrażanie się udało i po jakimś czasie dzieci mogły jeść zwykłe posiłki bez problemów. Mijały tygodnie i miesiące, więc był też czas na obserwację wychowanków. Najdobitniejszym wnioskiem wyciągniętym przez Polaków było to, że dzieci koreańskie bardzo różnią się od polskich. Grupy, na które zostały podzielone, miały swoich kapitanów, którzy byli pewnego rodzaju przywódcami. Bezwzględnie ich słuchano i respektowano, a kiedy z jakiegoś powodu przywódca tracił poważanie, to przestawał być przywódcą. W pewnym sensie zostawał więc obalony. Dzieci rozumiały więc konieczność respektowania osoby postawionej wyżej od nich, nawet wtedy, kiedy było to ledwie o 2 lub 3 lata starsze dziecko.
Kolejną różnicą w porównaniu do polskich dzieci było podejście do pracy i obowiązków. Tu warto przytoczyć przykład z książki Jolanty Krysowatej Skrzydło Anioła, gdzie opisano sytuację, gdzie kapitan źle rozdzielił pracę w swojej grupie. Zły podział polegał na tym, że jeden chłopiec miał mniejszy obszar do zamiatania, a inny większy. I tu pojawia się bardzo ciekawa kwestia, bo to ten, który dostał lżejszy obowiązek, zbuntował się i zażądał ponownego podziału zadań tak, by praca została rozłożona równo. Z jego perspektywy było to po prostu dołożeniem sobie pracy. Doprowadziło to do kłótni i bójki, w konsekwencji której żądanie chłopca zostało spełnione i pracę podzielono porówno. Tutaj widać wpojony kult pracy i wręcz chęci jej wykonywania, a także potrzebę niebycia gorszym, bo z ich perspektywy gorszym, słabszym czy też mniej przydatnym mógł być ten, który dostaje mniej zadań do wykonania. To jeszcze nie koniec różnic, bo należy wspomnieć o podejściu młodych sierot do skarżenia się. Kiedy w pierwszych miesiącach poddawano je zabiegom mającym na celu usunięcie z ich ciała pasożytów, to raczej nie dawały znać, że odczuwają ból, cierpienie lub po prostu jakieś niedogodności z tego powodu i to mimo tego, że wychowawcy i lekarze dostrzegali mniej lub bardziej skutecznie ukrywany grymas bólu na ich twarzach. Pokazywało to zaskakująco dużą odporność tych dzieci i wręcz wewnętrzny zakaz skarżenia się, żeby nie okazać słabości. Wiedziały, że według zasad panujących w kraju, z którego pochodzą, ból należy trzymać w sobie i nie psuć swojego wizerunku jako osoby twardej. Te przykłady można by nazwać nawet przejawami czy efektami indoktrynacji i pewnie byłaby to prawda. Tym bardziej, że przez cały okres przebywania w Płakowicach dzieci były poddawane nierzadko kilkugodzinnym szkoleniom ideologicznym, by nie zapomniały, z jakiego kraju pochodzą, jakie wartości powinny być dla nich ważne i jakimi obywatelami powinni być teraz i w przyszłości. Te szkolenia przeprowadzali wychowawcy ściągnięci z Korei Północnej. Wpajali podopiecznym zasady kolektywizmu i dyscypliny, a także, czy może przede wszystkim, ideologii. Czasami puszczano im północno-koreańskie filmy propagandowe. Kiedy na ekranie pojawiały się takie postacie jak Kim Il-sen czy Józef Stalin, to dzieci stawały na baczność pełne podziwu, a kiedy w ich miejsce pojawiał się ówczesny przywódca Korei Południowej Syngman Rhee, to złościli się i grozili pięścią. Indoktrynacja działała. Tu warto wspomnieć o polskich i koreańskich pracownikach i ich podejściu do dzieci. Koreański personel został wyselekcjonowany i oddelegowany do Polski w konkretnym celu. Mieli, tak jak powiedziałem przed chwilą, wychować posłusznych i wiernych patriotów, którzy będą przystosowani do życia w kolektywnym, zdyscyplinowanym i wciąż zniszczonym wojną kraju. Polacy natomiast podchodzili do dzieci jak do dzieci. Oferowali sierotom bardziej rodzicielską i empatyczną opiekę, omijali tematy ideologiczne i traktowali wychowanków jak swoje dzieci, co zresztą było zabronione, przynajmniej oficjalnie.
Zakaz zżywania się z dziećmi był szczególnie trudny właśnie dla polskich pracowników, którzy i tak nawiązywali ciepłe relacje z sierotami. Co do zasady ukrywano się z tym w obawie przed konsekwencjami. Koreańczycy byli mniej skłonni do spoufalania się z wychowankami, ale z czasem część z nich dołączyła do Polaków, choć musieli być znacznie bardziej ostrożni. Kiedy koreański pracownik został przyłapany na bardziej przyjacielskiej relacji z dziećmi, to mógł nawet zostać karnie odesłany do Korei Północnej. Taka sama zasada panowała w relacjach z polskimi pracownikami i zdarzało się, że niektóre romanse między np. Polką a Koreańczykiem kończyły się odesłaniem tego drugiego do domu. Nie oznacza to oczywiście, że relacje jednych i drugich były zabronione. Można było rozmawiać i poznawać się, ale tak zwana góra wymagała jednak dystansu, by nie zakłócić całego celu, dla którego w końcu wszyscy znaleźli się w ośrodku. Jeśli chodzi o zakazy, to obejmowały też samo mówienie o tym, co właściwie dzieje się w Państwowym Ośrodku Wychowawczym nr 2 w Płakowicach. Z biegiem czasu jednak tajny charakter polsko-koreańskiej operacji zmieniał się na bardziej nieoficjalny, by ostatecznie nawet zaistnieć w oficjalnej propagandzie PRL-u. Dzieci stały się wtedy dla rządu wygodnym narzędziem, za pomocą którego można było propagandowo zaatakować Zachód, w tym oczywiście Stany Zjednoczone. Odwoływano się do uczuć ludzi, którzy mieli widzieć biedne dzieci zmuszone do opuszczenia swoich domów, a winnym mieli być światopoglądowi wrogowie bloku wschodniego, czyli kapitaliści. Przy okazji chętnie korzystano też z nagrań wykonanych podczas wojny koreańskiej, włączając w to np. bombardowania, co bardzo dobrze wpasowywało się w zamierzony przekaz. To poluzowanie odgórnych zakazów i nakazów pozwoliło nawet wychowawcom i dzieciom wyjść grupowo na miasto. Początkowo uznano to jednak za pewną przesadę, ale mimo tego powtarzano takie wyjścia. Generalnie dzieci koreańskie podczas pobytu w Polsce cieszyły się względnie sporą swobodą, szczególnie w porównaniu z tym, co mogły pamiętać jeszcze z Korei Północnej. Ta swoboda, jaką doświadczyły przez te kilka lat, nostalgicznie gryzła ich po powrocie do ojczyzny, o czym za chwilę. Pierwsze dzieci zaczęły wracać do Korei już w 1956 roku. Po śmierci Stalina kraje bloku wschodniego stały się mniej radykalne, odbiegając w pewnym stopniu ideologicznie od Korei Północnej. Wtedy też w Pjongjangu stwierdzono, że koreańskie dzieci mogą wchłonąć to trochę bardziej liberalne spojrzenie na rzeczywistość i zarządzono, że muszą wracać do kraju. Nie miały na to ochoty, było im z tego powodu smutno, ale nie miały wyboru. Dzieci od 1956 roku stopniowo opuszczały Polskę, a ostatnie wyjechały z Płakowic w lipcu 1959 roku po dokładnie 6 latach. Dzieci i polscy pracownicy byli z sobą zżyci, więc nie dziwi fakt, że przez jakiś czas pisali do siebie listy. Te przychodzące z Korei nie były jednak zbyt wesołe, a raczej dominowała w nich nostalgia za lepszymi czasami oraz informowanie wprost, że w Korei Północnej jest im źle.
Podkreślano poczucie alienacji w silnie skolektywizowanym społeczeństwie i to mimo tego, że przecież w Płakowicach były do tego przygotowywane. Dla Koreańczyków, którzy nigdy nie opuścili swojego kraju, byli oni jednak przyjezdnymi, czyli pewnego rodzaju gorszymi obywatelami. Nierzadko gnębiono ich i po prostu, jak sami twierdzili, nie mogli się odnaleźć w nowej rzeczywistości, ale próbowali. Niedługo po przybyciu do ojczyzny dzieci, spośród których tak naprawdę większość to już nastolatkowie i młodzi dorośli, zostały oddelegowane do szkół zawodowych i przyległych do nich zakładów pracy, a wraz z mijającymi miesiącami przyzwyczajały się do nowego życia. Kontakt dzieci i wychowawców urwał się w 1961 roku, kiedy do Polski nagle przestały przychodzić listy. Strona koreańska zabroniła wysyłania ich do Polski bez jakiegokolwiek wytłumaczenia i pewnie blokowała też listy z Polski, by te nie trafiały do dzieci. Dlaczego tak się stało, nie jest jasne, ale należy pamiętać, że wiadomości wysyłane z Korei były jednak negatywne i stawiające Koreę Północną w złym świetle. Może dziwić fakt, że tamtejsza cenzura przez tak długi czas, bo w końcu 2 lata, na to pozwalała, ale nie można wykluczyć nawet faktu, że może nie było komu sprawdzać treści tych listów, bo może nie znaleziono osoby, która zna język polski i może w 1961 roku taki człowiek się znalazł, ale tego już nigdy się nie dowiemy. Obecnie w Płakowicach można znaleźć ślady tamtych wydarzeń. Na ścianie jednego z budynków na terenie ośrodka wbudowano pamiątkową tablicę w językach polskim i koreańskim, a niedaleko można znaleźć niewielki pomnik upamiętniający pobyt młodych Koreańczyków w Polsce.